Cześć, mam na imię Agnieszka, witam Was na kanale podlewane.pl. Dzisiaj pokażę Wam, w jaki sposób samodzielnie możecie formować sosny. Mamy tutaj ładną sosenkę i jeżeli chcemy, aby była bardziej zwarta, aby była bardziej zagęszczona, możemy troszeczkę pomóc jej pokrojowi i uformować ją, spowodować, żeby była właśnie taka, jak my chcemy. Jak to robić? Sosen zasadniczo się nie przycina. Najlepszym momentem na formowanie sosen jest moment, kiedy mają młode przyrosty. Czyli tutaj jest taki młody przyrost, tak zwana świeczka, potocznie nazywa się świeczką. I formowanie sosny polega na wyłamywaniu tych świeczek. I tak naprawdę od Was zależy, jak tą sosnę uformujecie. Jeżeli na przykład chcecie, żeby ona się już, nie wiem, gdzieś z boku nie rozrastała, możecie wyłamać całą świeczkę. Jeżeli chcecie, żeby była bardziej zagęszczona, możecie tą świeczkę wyłamać albo w połowie, albo w 1/3, albo w 2/3. To wszystko zależy od wizji ogrodnika. I jeżeli te świeczki powyłamujemy, to ta roślinka nam się zagęści. Dlaczego wyłamujemy, a nie obcinamy sekatorem? Ponieważ te młode przyrosty, te świeczki mają igły. Jeżeli obetniemy tutaj sekatorem, to część tych igieł utniemy i to nie będzie ładnie wyglądało. Jeżeli to urwiemy, igły zostają nienaruszone i zdecydowanie ładniej, kiedy te igły się rozłożą, będzie to wyglądało. Z uciętymi igłami nie byłoby to tak efektowne. Więc po prostu każdy z tych młodych przyrostów, tak jak chcemy ją uformować, to po prostu obrywamy. Oczywiście najlepiej robić to w rękawiczkach, bo sosna ma żywicę i można sobie ubrudzić ręce. Ja nie do końca lubię pracować w rękawiczkach, a moje ręce są zawsze brudne, więc niewiele to zmieni. Dolnych nie obrywam, ponieważ chcę, żeby zarastała. Obrywam tylko górne, bo akurat taką mam wizję ja. Ale wasza wizja może być zupełnie inna. Ogród należy do ogrodnika. I to ogrodnik decyduje, co w nim rośnie, jak w nim rośnie. Nie kierujmy się modą, nie kierujmy się tym, co mówią sąsiedzi, co mówią inni. W waszych ogrodach to wy się macie czuć dobrze i wasze ogrody mają podobać się wam. Więc to wy decydujecie, czy zagęszczacie sobie sosnę, czy nie zagęszczacie. Jeśli zagęszczacie, to jak, czy tylko od góry, czy tylko boki. To już jest, mówię, wizja ogrodnika. I na dzisiaj to już wszystko. Wszystkie ważniejsze informacje znajdziecie na dole w opisie filmu, a ja się już z wami żegnam. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Cześć!